Bez tego nigdzie się stąd nie ruszycie. Ha, co wy byście beze mnie zrobili, nieudacznicy?
Czego oczekujesz od Kratosa, wasza wysokość? Zawsze zdawałaś się bez trudu sama zdejmować klątwy Odyna.
Tamte klątwy były osłabione przez Fimbulwinter, ale i tak nie zdjęłam ich sama. Ta wciąż jest silna.
Czyli ta cała gadka o zabijaniu to u was, bogiń, sposób upominania się o pomoc?
Nie przypominam sobie, żebym prosiła o pomoc ciebie.
Bo nie prosiłaś. Kiedy ta miejscówka pojawiła się na mapie, postanowiłem odwiedzić dawną kumpelę od kufla. Coś czuję, że jak wam pomogę, to trafię dokładnie tam, gdzie chcę.
A czemu tak czujesz?
Bo o ile nic się nie zmieniło, ona nadal rozbija się z tym twoim tępym bratem.
Freyr. Nie ma z tym nic wspólnego.
Mów co chcesz. Jaja mnie dziś swędziały, więc wiem swoje.
Przyciąga mnie klątwa spętania. Jej źródło jest głębiej. Za mną!
Parno tu jak w muspelheimskim sraczu.
I woń równie mocna. To pewnie wina Fimbulwinter. Ale jeśli dzięki temu się pogodzą...
To tylko tymczasowy sojusz, Mimirze. Cokolwiek innego wymagałoby zaufania.
Daj spokój! Wiesz, że to nie Kratos odpowiada za twoje cierpienie.
Obaj odpowiadacie za moje cierpienie w takim samym stopniu. Chodźcie, poszukajmy jakiejś drogi.
To wymaga więcej magii niż możemy wykrzesać.
Tędy.
O nie, coś jest nie tak. Moje zaklęcie zaczyna słabnąć.
No, tak już działa Fimbulwinter.
Nie rozumiesz, zostanę wyrwana z tego świata.
Co można zrobić?
Coś, czego wolałabym uniknąć. Najwyraźniej nie mam wyboru. Falki! Ruszajmy!
Od początku miałaś sposób na klątwę Odyna?
Nie, odkryłam go, gdy zyskaliście zdolność podróży. I to żadne rozwiązanie. Ta postać jest bardzo ograniczona.
Hej, a może zagadka dla odwrócenia uwagi, co?
Nie jestem w nas.
Co leci, choć nie ma skrzydeł?
To proste, czas. Musisz się bardziej postarać, Brok.
Jeszcze ci pokażę, ty. O chuj!
Patrz pod nogi. Przez te Mówiłam. Unieszkodliwiaj je z daleka, jeśli chcesz uniknąć zatrucia. Poznaję to targowisko. Handlowali tu mieszkańcy osady. Dlaczego go nie odbudowali?
Bracie, myślisz, że nam odpuści, jeśli jej pomożesz?
Nie wiem tego, ale chcę pomóc. Później zobaczymy.
Ano.
Targowisko, co?
Stawili tu sporo towarów. Bez sensu, żeby tylko zbierały kurz.
Można i tak do tego podejść.
To dla ciebie! Uuu, dawno żem już nie czuł werwy. Zdążyłem zapomnieć, co to dobra burda.
A niech mnie, nie przepuścisz żadnej skrzyni.
Ciekawe, gdzie też się wszyscy podzieli.
Widocznie się wycofali. Poukrywali się po lasach i zatarli ślady za pomocą magii. Nie sposób dojrzeć, ilu ich zostało, ani do nich dotrzeć.
A sobie zrobili tu niezły rozpierdol, co?
Możesz podziękować za to Mimirowi.
Wojna z Wanami to nie był mój pomysł. Chciałem zaaranżować małżeństwo, które by ją zakończyło.
I cóż to był za sukces? Cały plan zakończył się nie mniejszą porażką niż to małżeństwo. Znowu przypuścił atak, gdy tylko poszłam na wygnanie.
Serce się kraje. Przecież to znakomite miejsce na sklepik.
Krasnoludy w Vanaheimie? To by było coś.
Hej, ropniaku! No chodź! Do dzieła!
Uwaga, za tobą!
Masz wroga na plecach! To miejsce sprawia, że wspomnienia z twojego ślubu wracają. Szykowni goście i wyborne pieczyste. Chociaż pamiętam, że twój brat zrobił wtedy paskudną scenę.
Dlaczego ciągle do niego wracasz? Mój brat to nie twoje zmartwienie. Zrozumiałeś to?
Lepiej niż ci się zdaje. Hej!
Dalej Flora będzie jeszcze groźniejsza. Obyś był na to gotowy, krasnoludzie.
Słuchaj, dobrze wiem, jak trudno o zgodę w rodzinie. Sindri i ja tak długo byliśmy skłóceni, że czułem, jakbym wcale nie miał brata. Po części to moja wina. W końcu od niego odszedłem. Ale i tak to jego za wszystko obwiniałem. Czy ta historia nie brzmi ci znajomo?
O co ci właściwie chodzi?
O to, że nawet nam udało się zakopać topór wojenny. Jak tylko poszliśmy po rozum do głowy, to wszystko było jak dawniej. W mgnieniu oka stał się równie wielkim wrzodem na dupie, co wcześniej. Z rodziną tak już jest. Trzeba ją brać z całym dobrodziejstwem inwentarza.
Dlaczego mówisz mi o tym wszystkim właśnie w tej chwili? Moim celem jest odzyskanie wolności i nie zamierzam pozwolić, żeby ktokolwiek mnie rozproszył.
Zrozum. Mówię tylko, że jeśli tak by się zdarzyło, że znowu spotkasz się z bratem, to może warto na chwilę zapomnieć o tym, co było i chociaż spróbować porozmawiać.
Dosyć tego! Kiedy znowu stanę twarzą w twarz z Freyrem, będę już kimś zupełnie innym. Wolną osobą, rozumiesz? Nie dojdzie do tego, dopóki tkwię w tej absurdalnej sytuacji.
Doskwiera ci duma, rozumiem. Obyś umiała się jej pozbyć szybciej niż ja.
To była poruszająca opowieść.
Nas.
Chciałbyś.
Co takiego zrobił Odyn, żeby wszystkich przepędzić? Jaką broń kazał skonstruować krasnoludom? Tak jakby Mjolnir to było mało. Ile szkód może wyrządzić jedna osoba?
Zależy od broni i osoby.
Co tam masz? Pewnie drogie.
Ta rzeka dawniej była pełna łodzi przypływających z przeróżnych osad. Nigdy nie była taka pusta.
Co to jest?
Nie teraz, bracie. Mamy towarzystwo.
To jeden z tych włochatych patafianów. Zbyt się boisz, żeby ze mną zadrzeć? Do dzieła! Mamy tu kolejnego chętnego na łomot. Uwaga! Lepiej będziesz się prezentować jako czerwona miazga na moim młocie. No, będzie mi się to śniło po nocach. Iha! Peniasz przed starym brokiem, co?
Chyba na razie niczego tu nie zdziałasz.
Hola! Stójcie, jeśli wam bebechy miłe! Ja! Do dzieła, mięśniaku. Twoi wyznawcy nie przyjmują gości?
Skąd mam wiedzieć? To już nie są moi wyznawcy.
Podsadź mnie! Wiesz, tylko lepiej nikomu o tym nie mów. Skakuj! Cieszysz się, że stary dobry Brok ratuje ci skórę? O, o. Kurwa! Brok!
Wypadałoby po niego pójść.
Zachowajcie czujność.
Cicho.
No i kogo my tu mamy? Jednooki kazał innemu bogu odwalać brudną robotę? Thor zajęty.
Nie służymy Odynowi.
Nie? To wybraliście sobie kiepskie miejsce. Nie sądzisz?
No, no, tylko bez gróźb, bracie.
O, znam ten głos.
Wiesz co? Odciąłbym ci łeb, ale widzę, że ktoś mnie ubiegł.
Ano, dobrze widzisz, bracie.
<laughs> Nie, nie jesteśmy braćmi. Sprzedałeś moją siostrę tej gnidzie.
Zawarliśmy pokój.
A! Doprawdy? Gdzie on? Hm? I gdzie moja siostra? W asgardzkim lochu? Żyje w ogóle? Odpowiadaj, ty! No to poleje się krew.
Stój!
A to co? Dlaczego mówisz jej głosem?
To ja, Ingwi. Nie mamy wiele czasu. Posłuchaj. Oni przybyli tu na moją prośbę. Przybyłam odzyskać to, co mi odebrano.
Już za późno. Nie możesz cofnąć wydarzeń.
Mogę. I cofnę. A teraz przepuść ich.
Więc służysz mojej siostrze. Jak my wszyscy. Puść go.
Czemuś mnie tak zostawiła bez wieści, ty wredna babo?
O, zamknij buzię, Blabr. Chodź tu.
Cóż, znalazłem, kogo szukałem. Chyba zostanę tu i pogadam.
O, no co ty powiesz?
Rób, jak chcesz.
Bracie, mam prośbę. Chcę zamienić słowo z lordem Freyrem.